Kura widzi kolory, których ty nie zobaczysz, nawet ultrafiolet. Pamięta twoją twarz i rozpoznaje ponad sto znajomych. Potrafi liczyć do kilku. Zawsze wybierze miskę z większą liczbą smakołyków. Kwoka rozmawia z pisklętami jeszcze w jajku, a one odpowiadają stukaniem. Od kur pochodzi hierarchia dziobania, a koguty pieją w kolejności, od szefa po resztę. Mały lifehack. Kolor płatka ucha zwykle zdradza kolor jajka. Jasny to białe, ciemny to brązowe. Są wyjątki. Kury biorą kąpiele. W kurzu. To ich naturalne spa przeciw pasożytom. Reagują na migotanie szybciej niż człowiek, dlatego błyskawicznie wyłapują ruch drapieżnika. Kogut to dżentelmen. Najpierw woła i tańczy, a dopiero potem częstuje przysmakiem. To rytuał titbeating. A teraz finał. Nie patrzysz na zwykłego ptaka. Patrzysz na żyjącego dinozaura. Zaskoczyły cię kury? Hm. Daj serducho i pisz, czy robimy część drugą.